To kimże pan właściwie jest? Jestem markiz d'Arkiena. Ojciec polskiej królowej.
Przez te polskie drogi wątroba mi pęknie.
Nie wtrącaj się! Naucz się rozumu tego koguta! Wstawaj na pana
Protestuję! Przeciwko takim metodom! Markizie!
Poznaj śmieszniejszą stronę naszej historii. Komedia kostiumowa Ojciec Królowej w niedzielę o dwunastej dwadzieścia. Historia tego zaginionego miasta bez reszty związana jest z dziejami Bliskiego Wschodu. Najpierw stolica Nabatajczyków, potem rzymska warownia, wreszcie Zamek Krzyżowców. Ukryte wśród niedostępnych gór zachodniej Jordanii wciąż kusi i fascynuje. Rozpala wyobraźnię naukowców, turystów i filmowców. To właśnie tu dzięki sile wyobraźni Stevena Spielberga Indiana Jones miał odnaleźć świętego Grala. Karawana do Petry. Zapraszamy w sobotę o trzynastej pięćdziesiąt pięć.